Bartek, Bartek,
No, szu-, szumy tutaj, yy, nawet mi się S-metr nie podniósł. Yy, szumy są, że tak powiem. Yy, jeszcze raz jakbyś mógł yy, coś krzyknąć, coś zawołać. Nie wiem, może pokombinuj z długością tej anteny, bo ona tam jest teleskopowa. Yy, jakoś ją tam mm, skróć albo wysuń, może to yy, ci pomoże. Proszę bardzo, mikrofon do ciebie.
jakbyś mógł jeszcze raz, bo nie wiem, czy początku, czy początku nie, nie usłyszałem, czy, czy po prostu naszło coś tam jeszcze.
Yy, no jeszcze raz yy, nadaję do ciebie. Yy, tak jak mówiłem, yy, przed chwilą yy, cię strasznie przerywało. Yy, słyszałem cię, ale zrywało sygnał. Yy, teraz odebrałem cię na dwa esy, modulacyjnie na piątkę. Yy, trochę odnośnie tej fabrycznej anteny Baofenga yy, siła sygnału yy, spadła, yy, bo wcześniej odbierałem cię na trzy cztery esy. Proszę bardzo, mikrofon do ciebie.
To jest osiemdziesięciopięciocentymetrowy Prime, jest wyciągnięta do oporu.
No tak jak widzimy, tutaj trochę sygnał zrywa, yy, zrywa tą modulację na antenie A L osiemset, yy, więc moim zdaniem antena Baofenga wypada lepiej. Yy, dziękuję za uwagę.